Będzie niestety, ale tsunami. Musimy, no to nie jest do końca tsunami, ale ja tu jestem, patrzcie, jesteśmy na policji. Tutaj też są rekiny, widzicie? Ja cię one chcą mnie zjeść. Nie. Dobra, co mam tu zrobić? Ja cię... Czemu ja poszedłem do tej policji? Co to jest? Ja tam lecę. Aha. To właśnie wiecie, co to jest. O nie, dobra. Dobra, pływam. O nie, tam... Ej, tam jest ta tajna baza, znacie ją. Dobra, ja płynę do basenu. Przecież to będzie mi tak potrzebne. No to będzie super. Dziwne. Ale dobra, niestety musimy się z tym pogodzić. Zaraz rekiny mnie zjedzą. <clears throat> Musimy przed nimi uciekać. Ej, rekiny! O nie. A te tsunami ca cały czas rośnie. O nie, tutaj... A, tu nie ma wody. Myślałem, że tu woda jest. O jacie! Pojazd rekina! Pojazd rekin! Poja... Ja chcę na pojazd... Na pojazd rekin. U! Dobra, teraz wiecie, kim będziemy. Amongusus. Albo że będziemy rekinem. Aha, pięćdziesiąt dziewięć Robux. Nie mam niestety. Dobra, wiecie co ja robię? Lecę! Pum, pum, pam, pum. Mamy, jedziemy milion kilometrów na godzinę. Na sekundę nawet. Ten rekin żernie? Ej, co się dzieje? Czemu spadłem z prędkości? Tej, szybko. Patrz, ja, ja nawet umiem biegać po wodzie. O nie, rekin mnie goni, a rekin. Rekin goni Amongusa Susa. Jesteśmy na nowej wyspie, tu nikogo nie ma. Możemy sobie spokojnie przetrwać bez rekinów. Co? Ble, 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 ble. Dobra, idziemy stąd. I jest poślizg. Dobra, ej, no nie mogę uciec z tej prędkości. <clears throat> Dobra, teraz nie umrę. Teraz nie zrobię u. Mm, a, ale mam jump. Jump, jump and jump and jump and jump. Dobra, idę do mnóstwo rekinów. Najbardziej auto. Ej, on przetrwał w auto rekinu. Auto rekin.
O nie, szko- szkołę zaraz zaleją. Ja tam się kiedyś uczyłam, ja idę do niej. Gdzie jest wejście? Ej, tu nie jest szkoła. A, shark. Tutaj jest shark. O nie, to są mnóstwo rekinów. Dobra, ja lecę na tą tamtą wyspę. Chodź tu, chodź. Tam nie ma w ogóle rekinów. Dobra. Uff, ja się tak już pobiegałem. Bo, bo ja jestem milion kilometrów na sekundę. Ja nigdy nie umrę. Nigdy. O nie! To jest shark. To jest rekin. Rekinowski. Uciekam, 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 uciekam. I... Dobra, uciekam, uciekam. Gdzieś dziesięć lat później. O nie! I po życiu niestety. No niestety tak wyglądam na razie. No ale co z tego. To jest po prostu inny telefon. Ej, dobra, teraz no. Teraz będziemy o tacy. A i teraz nie będziemy. Teraz będziemy gianubkiem, bo będziemy czerwonym Amongusem Susem. I nie możemy być Amongusem Susem. Dobra, to my tam lecimy na sto pięćdziesiąt. Lecimy na shark. Siema. Chodź, chodź na ślub, chodź, chodź na ślub. Chodź. Mm. Jestem księciem. On chce iść na ślub. O. Ja robię ślub z Amongusem Susem. Dobra, ja idę patrzeć. <laughs> O nie! Patrzcie. O nie, zablokował nas. Ha! Santa! Dobra, gdy tu robiłem ich w konia, konia, konia. Ale tutaj są miliony ludzi i shark areny. Ej, zamknięte drzwi. Uf, uciekłem. Hmm, hmm.
Dobra, lecimy. Ej, tu teraz nikogo nie ma, tu role się zmieniły. Że tu nikogo nie ma, tam są mnóstwo to ludzi. To jest admin? Po co mi jest ten admin? O nie, wpadłem do wody, jak chciałem coś kupić. Ja nie wiem, czy mam Robuxy, bo ja mam tylko jednego Robuxa. Nawet wam pokażę. Widzicie? No tylko jednego Robuxa. Ale chyba widzieliście, mam nadzieję, że tak. No ale dobra, musimy iść na Shark Arenę. Hmm, siema Shark, siema Shark. Nie łapcie tylko mnie, bo ja jestem szybkim Amongusem Susem. dziesięć lat później. O, rekin mnie nie złapią, rekiny mnie nie złapią. dziesięć lat minęło, a rekin mnie cały czas nie łapią. Te ja... A ty cały czas jesteś na tym ślubie? Z kim chcesz się ożenić? Aaaa! Nie! Biegnę, biegnę. Dobra, skaczę. O nie, tutaj jest Shark Arena. Dobra, już wiem, gdzie będę bezpieczny. To jest takie coś, że ja oszaleję. Ej, nie. A! Shark Arena! Shark Arena! Shark Arena! Shark Arena! Shark Arena! Biegnę, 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 uciekam, uciekam. Shark Arena mnie nie złapie. A czemu w ogóle Shark Areny tutaj są? Siema, Eniu. To ty jesteś, to ty chciałeś się ożenić? Nie. O, wy się zaraz ożenicie. Dobra. Wiecie co? Na wodzie są mało rekinów. O nie, co oni robią? A, uciekam. Uciekam. <clears throat> Dobra, wiecie co, ja idę tam. Wiecie czemu? Bo ja chcę porozmawiać z moimi kolegami. O, siema. Pa. I gdzie oni są? O, ja cię ten Shark Arena. Nie uciekła jeszcze. Ja gdzie tu jest kolega mój? U mnie chyba był zjedzony przez Shark Arenę. A, Shark Arena mnie ominęła. Ale jestem pros, pros, pros. Ej, dobra, tu będzie super duper kryjówa. No mi tylko... Ale to była akcja. Tu biegnie Shark Arena auto. Łódka jedzie.
pięćdziesiąt lat później. O ja cię. Nie mogę do końca tak chodzić. Ja. Gdzie to jest ta Shark Arena? A czuję się dobrze. Ja już skończyłam sześćdziesiątkę, nawet siedemdziesiątkę. Ej, dobrze, Shark Arena mi nic nie zrobi. Shark Arena, Shark Arena. O nie, o nie, to, to nie będzie moja śmierć jeszcze. No to przetrwałem tyle lat, że zaraz umrę.
O, tu się Krzysiu położy.
Dobra. Jestem taki samotny. O, już zaraz umrę. U. Cipi, cipi, ciapa, ciapa, lubi, lubi. Bolo, bo, osili, coś tam, coś tam, coś tam, bu, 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 bu. Dobra, koniec tańca. <clears throat> Brookhaven powróciło w normalność. Nie, mo nie jestem Amongusem Susem, tylko normalny człowiek. Może się sprzemienię w... Dobra. Nie no, nie będę sobie żartował. Nie będę sobie żartował. Ale jestem łysą. Dobra, to, to nic, że jestem łysą. Teraz powróciłem do swojej normalności. <clears throat> Zmienię swoje włosy i sobie za darmo to zrobię. O, ten kolor. Dobra, i co, co? Jak się tu wchodzi? Halo? Halo? U.